Witam Was. Jest niedziela, drugi dzień lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przygotowuję się do zawodów kulturystycznych, do Mistrzostw Śląska, które będą dwudziestego drugiego, będzie dwudziestego drugiego marca, będzie tak zwana weryfikacja, a dwudziestego trzeciego są zawody oraz jeszcze tam jakieś drugie zawody klubu Olimp Zabrze. Pod wczorajszym filmikiem było trochę komentarzy. Jeden z komentatorów, dziesięć lat młodszy ode mnie, czyli mający sześćdziesiąt pięć lat i który trenuje już prawdopodobnie tak jak i ja od czternastego roku życia, bo to tak przeważnie <clears throat> zaczynają się chłopcy interesować ćwiczeniami fizycznymi. Zarzucił mi, że źle trenuję za często i moja forma się pogarsza zamiast poprawiać.
A więc muszę mu przyznać rację pod tym względem, że moja forma obecna nie jest taka, jaką bym chciał mieć. No ale jest to związane z tym, że jestem na dwa miesiące przed zawodami, a po okresie nabywania masy, ogólnie masy ciała. Chciałem zwiększyć masę mięśniową, gdyż chcę startować. No i startowałem do tej pory w takich zawodach ogólnopolskich w kategorii Classic Physique, gdzie miałem limit wagowy określony, zależny od mojego wzrostu i nie mogę wtedy ważyć więcej jak sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. A na ostatnich zawodach, w których startowałem w kategorii Classic Physique, ważyłem sześćdziesiąt siedem kilogramów, o ile dobrze pamiętam. A więc mogłem mieć dwa kilogramy masy mięśniowej więcej. No i jeszcze nie miałem takiej, takiej rzeźby, jaką bym chciał mieć i jaką potrafią osiągać niektórzy kulturyści. Czyli <clears throat> ta rzeźba ma polegać na poprążkowanych udach, a mnie się tego nie udawało osiągnąć.
A potem były Mistrzostwa Polski weteranów, które były w październiku. I tam przybrałem do siedemdziesięciu chyba kilogramów. Nie pamiętam dokładnie ile, zresztą to jest nieistotne, ale po tym przybraniu nie miałem też takiej rzeźby, aby wygrać z młodszymi zawodnikami, którzy ważyli mniej więcej podobnie tyle co ja, ale byli młodsi o piętnaście lat, a ten, który ważył więcej niż ja, to ważył o ponad, o ponad dziesięć kilogramów więcej, a był tylko chyba ze dwa centymetry większy niż ja. Także przegrałem z jednymi, przegrałem jakością yy, swojej muskulatury i przegrałem, zostałem pokonany wielkością masy mięśniowej, no i też jakością. W tym roku chcę się poprawić i trenuję tak, jak widać. To znaczy do takiego treningu, jaki stosuję teraz, zostałem namówiony przez jednego z komentatorów, który uznał, że filmowanie mojego treningu bez wycinania przerw wypoczynkowych dla niego jest ciekawsze. No i spróbowałem tak zrobić. Spodobało mi się to o tyle, że po prostu jest nagrywany W jedno, <clears throat> w jednym ujęciu cały trening. Nie muszę tego dzielić i potem tylko wgrywam to na komputer i przesyłam to na YouTube'a. A tak to musiałem te wszystkie sceny, to znaczy każdą serię wgrywać osobno i pilnować, żeby wszystko było nagrane po kolei, aby czegoś nie opuścić. A tak mam mniej roboty, a filmiki niestety stają, stają się trochę dłuższe, nawet dużo dłuższe. Dzisiaj rozpocząłem trening od czterdziestu ośmiu kilogramów. Dokładałem po dziesięć kilogramów w każdej serii. I teraz mam osiemdziesiąt osiem kilogramów. Tak jak było w ostatniej serii na ostatnim treningu przysiadów. Nie pamiętam, ile tam zrobiłem powtórzeń. Być może to było cztery powtórzenia, tak jak teraz, a może więcej. Nie jest to aż tak bardzo istotne dla mnie. Ważne, że to było dosyć ciężko i chyba więcej bym dzisiaj nie zrobił. Ale przystępując do dzisiejszego treningu, to zakładałem, że zrobię więcej po serii z tym ciężarem. I właśnie za chwilę będzie to druga seria.
I ponieważ hołduję metodzie zwiększania obciążeń i intensywności stopniowo, to, to była ostatnia seria przysiadów. I właściwie to będzie koniec demonstracji mojego treningu, bo na tym zakończam ten trening. Później pójdę na ten ponad dwugodzinny marsz. Do zobaczenia. Pa, pa. Aha, <laughs> muszę się pochwalić, że rano zrobiłem sześć serii na brzuch, trzy serie wznosów nóg na drążku, zwisie na drążku, a i trzy serie po wznosów nóg zwisie na drabince. Na drążku po piętnaście powtórzeń, a na drabince po dziesięć. Pa, pa.